To jest z tej strony Zuza, a to jest moja szuflada i zapraszam Was na wspaniały odcinek o jeszcze wspanialszej książce. Mówimy tutaj o Bibliotece o północy autorstwa Matta Haiga. Sięgając po tego rodzaju literaturę, a jest to fantastyka, ale taka powiedziałabym bardzo lekka fantastyka, nie spodziewałam się, że znajdę w tej książce tak wiele życiowych mądrości. Jak zwykle zacznijmy od kilku słów o fabule. Biblioteka o północy to książka, która jest bardzo ciekawa właśnie jeżeli chodzi o fabułę. Mamy tutaj do czynienia z główną bohaterką, trzydziestopięcioletnią Norą, która no, czuje, że swoje życie, że w swoim życiu nie podjęła zbyt wiele dobrych decyzji, że jej życie mogło się potoczyć lepiej, że w wieku trzydziestu pięciu lat nic nie osiągnęła, nie spełniła swoich marzeń, nie ma wokół siebie osób bliskich, którym mogłaby zaufać, które, na których, którym by zależało na niej. No i generalnie to jej życie aktualne wygląda bardzo źle. No i niestety Nora zmaga się również z problemami natury psychiczno-psychologicznej. Nie wiem, jak to się poprawnie mówi, w każdym razie zmaga się z depresją. Um, kiedy te wszystkie wątki połączymy ze sobą, Nora pewnego takiego dnia, w którym po prostu wszystko idzie źle, wszystko idzie nie tak, postanawia swoje życie zakończyć. Popija dużą ilość um, leków um, antydepresyjnych winem e, i w stanie takim już agonalnym w jej głowie przenosi się właśnie do biblioteki o północy. Tam ma możliwość wyboru jednego z wielu, wielu różnych żyć, um, właśnie zmieniając jakąś decyzję w swoim życiu, decydując się być może na inną karierę, na kontynuowanie lub zdecydowanie się na jakiś inny związek, na podróż na przykład z przyjaciółką. I właśnie książka ta podąża za jej przygodami i za jej podróżami do innych rzeczywistości, do innych wszechświatów, w którym to jej życie wyglądałoby inaczej. To tak w największym skrócie. Też nie chciałabym więcej zdradzać, ponieważ no, ta książka tutaj naprawdę zabiera w nas niesamowitą przygodę, niesamowitą podróż. Dlatego, dlatego też um, powiedziałam, że to jest to lekkie fantasy, ponieważ mamy tutaj elementy książki obyczajowej, mamy tutaj elementy książki przygodowej z całą pewnością.
No ale rzeczywiście mamy to ten element fantasy, czyli podróżowanie jakby między różnymi wersjami swojego życia w własnej głowie i jakby zobaczenia innej perspektywy. Co zaskakujące, jeżeli chodzi o tę powieść, że nie jest to właśnie tylko i wyłącznie historia głównej bohaterki, ale mamy również tutaj wiele elementów, jeżeli chodzi o przemyślenia takie filozoficzne, em, dotyczące właśnie mm, żalu tak naprawdę e, związanego z podjętymi przez nas decyzjami, em, tego właśnie, e, jak sobie poradzić z brakiem spełnienia często w życiu, um, i naprawdę odpowiada na wiele pytań właśnie z takiego zakresu. Mi się wydaje, że niezależnie od wieku każdy z nas takie myśli ma, czy dobrze zdecydował w swoim, na jakimś etapie swojego życia, czy gdyby podjąć inną decyzję, nie wiem, wybrać inną szkołę, innego partnera, czy nie wiem, innych znajomych, to życie zupełnie wyglądałoby inaczej i czy byłoby lepsze? Bo życie często to jest taka właśnie pogoń, taka pogoń, no tylko do końca tak naprawdę czasami nawet nie wiemy, za czym ta pogoń jest. I takie właśnie wątki tutaj na pewno znajdziecie w środku. Nora sama w sobie jest bardzo ciekawą postacią, a bardzo, um, bardzo taką, dos-, powiedziałabym nawet skomplikowaną, a z drugiej strony bardzo łatwo jest um, ją polubić. Więc to jest na pewno plus tej powieści, jeżeli mamy główną bohaterkę, która rzeczywiście coś tam fajnego wnosi, da się ją lubić i da się za nią jej troszeczkę nawet kibicować, no to rzeczywiście jest to fajna literatura. Jeżeli chodzi o te podróże pomiędzy różnymi życiami, no to tutaj, jak wspominałam, jest przygoda za przygodą, dlatego też tę książkę czyta się bardzo szybko. To jest około wersji polskiej, trzysta osiemdziesiąt stron. No ja przeczytałam to bardzo szybko. Jest to naprawdę fantastyczna książka, w trakcie której też ma się takie refleksje odnośnie własnego życia, co uważam również za plus tej książki, ponieważ no chyba po to często sięgamy po literaturę, żeby z jednej strony się oderwać, a z drugiej strony Coś być może się w trakcie tej podróży literackiej o sobie dowiedzieć i na pewno tego rodzaju doznań Biblioteka o północy dostarcza. Jest to naprawdę bardzo dobrze napisana książka z ciekawym konceptem, ciekawym pomysłem. I przyznam szczerze, że przeczytałabym to jeszcze raz, nawet w tym momencie. Na pewno będę czytać to jeszcze raz kiedykolwiek, kiedyś tam w przyszłości albo w jakimś innym równoległym życiu. Kto wie. W każdym razie ja naprawdę bardzo polecam. To jest moja pierwsza styczność z twórczością Matta Haiga. Matt Haig wydał już kilka książek. Część z nich to również literatura niefikcyjna, literatura faktu. Wydaje mi się, że tam jest jakiś poradnik, z tego co, co pamiętam. No także dosyć wyjątkowy autor. Też, co jest ważne dla tej książki, że te rozważania filozoficzne tutaj zawarte przez autora są podparte ogromną wiedzą z zakresu filozofii. Jakby ta główna bohaterka tutaj jest po studiach filozoficznych i właśnie jakby w ten sposób jej wiedza zostaje usprawiedliwiona, powiedzmy. Natomiast mamy tutaj cytaty, mamy tutaj nawiązania właśnie do wielu prac filozoficznych. I to jest też dodatkowy plus moim zdaniem, ponieważ no, no research do tej książki został zrobiony konkretny, to mogę z pewnością potwierdzić. Ja nie mam dużej wiedzy z zakresu filozofii, niemniej jednak mam wrażenie, że ta wiedza się znacznie poszerzyła po lekturze tej e, powieści. E, I też e, wydaje mi się, że to jest takie dosyć zachęcające do tego, żeby od tej filozofii nie do końca się odwracać. Filozofia to nie jest najpopularniejszy gatunek nawet w literaturze, a tutaj jest naprawdę w taki bardzo przystępny sposób podana czytelnikowi, tak powiedziałabym, między wierszami. Także naprawdę, naprawdę fajne. I abstrahując od tych aspektów fabułowych czy właśnie filozoficznych, to jest to po prostu bardzo ciekawa, bardzo dynamiczna powieść, którą czyta się z przyjemnością. Wydaje mi się, że może być fajnym pomysłem właśnie w podróży, żeby e, wakacyjnej sobie e, coś takiego przeczytać. Bo też tutaj troszeczkę się podróżuje, więc to jakoś się tam łączy, łączą się te wątki. E, I co? Tak jak wspominałam wcześniej, bardzo polecam tę książkę. E, no, ona dostała też nagrodę chyba dwa tysiące dwudziestego roku Goodreads, to jest tak dla przypomnienia e, odpowiednik e, Lubimy Czytać zagraniczny. E, no i muszę przyznać, że, że rozumiem, skąd te nagrody.
Bo to dobra książka jest. Dajcie znać, co sądzicie o bibliotece o północy. Czy macie również tak pozytywne wrażenia jak ja po lekturze tej powieści? Ja no muszę przyznać, że nie spodziewałam się, czytając, że to jest fantastyka, tak wspaniałej i tak ludzkiej opowieści i naprawdę ją Wam polecam. Ode mnie to tyle, jak zwykle, nie mam zakończenia. Narka!